Kochani, witam w bardzo ważnym kolejnym odcinku o modlitwie. Często możesz usłyszeć takie zdanie, a może sam czasami tak mówisz. No nie mam czasu, nie mam czasu na dłuższą modlitwę. Zdaje mi się, że to jest troszkę inaczej, wręcz jestem pewny. Jeżeli jesteśmy zajęci, jeżeli mamy dużo dzieł do wykonania, a mamy dużo dzieł do wykonania, bo Bóg nam je zlecił, to jesteśmy zbyt zajęci i zbyt ważne jest nasze powołanie, byśmy się mogli nie modlić. Jest nawet taka książka pod takim fajnym tytułem Zbyt zajęci, by się nie modlić. Jeżeli innymi słowy masz dużo rzeczy do wykonania, a masz dużo rzeczy do wykonania, to nie możesz sobie pozwolić na brak modlitwy w twoim życiu. Przeczytajmy Ewangelię Mateusza, szósty rozdział, o modlitwie od piątego wiersza. I gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy, gdyż lubią się modlić, stojąc w synagogach i u zbiegu głównych ulic, aby pokazać się ludziom. Zapewniam was, odbierają swoją zapłatę. Ty zaś, gdy pragniesz się modlić, wejdź do swojej skrytki, zamknij za sobą drzwi i pomódl się do swojego Ojca, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. Modląc się zaś, nie powtarzajcie się jak poganie, myślą bowiem, że dzięki wielomówności zostaną wysłuchani. Nie bądźcie im podobni, bo Ojciec wasz wie o waszych potrzebach, zanim go poprosicie. I potem Jezus podaje tą wzorcową modlitwę, tak ją rozumiemy, tak zwaną modlitwę Ojcze Nasz. Co z tych słów Pana Jezusa wynika? Że dobór i liczba słów nie mają zasadniczego znaczenia. To nie chodzi o to, jakie dobieramy słowa, jak dużo tych słów użyjemy, żeby nasza modlitwa przyniosła dobry owoc, dobry skutek. Bóg chce, żebyśmy, modląc się do Niego, pamiętali, byli świadomi, wierzyli przez wiarę, że On, nasz Ojciec, nasz Tato, wie o wszystkich naszych potrzebach. Więc nawet jeżeli wylewamy przed Nim swoje serce, tak jak nas psalmy zachęcają, to z tą świadomością, że On wie. I tu nie chodzi tak bardzo o nasze słownictwo i o ilość słów, ale chodzi o nasze serce.
otwierające się dla Niego. Kluczem w modlitwie nie jest poprawność w słownictwie, dobór słów, ilość słów. Kluczem jest wiara. Kluczem jest oczekiwanie, że kiedy przystępujemy w modlitwie do Boga, to wierzymy, że On istnieje, że On chce nam odpowiedzieć, że On chce nagrodzić nas za to, że szukamy Go. Kluczem jest oczekiwanie, że Ojciec odpowie nam, wiedząc już o wszystkich naszych sytuacjach i potrzebach, że On nam odpowie. I tu Pan Jezus jeszcze mówi takie jedno ciekawe zdanie: a ty wejdź do swojej skrytki, zamknij za sobą drzwi. Czyli innymi słowy, oddziel się od strumienia informacji tego świata, różnych cielesnych myśli, różnych cielesnych bodźców. Oddziel się od różnych bodźców i nawet od innych ludzi, żeby być sam na sam ze swoim tatą, ze swoim ojcem. Dlaczego oddziel się? Dlatego, że my jesteśmy powołani do świętości. Jesteśmy w Biblii nazywani świętymi. A co znaczy słowo święty? Święty to znaczy oddzielony dla Pana. Nie perfekt, idealny, doskonały w sensie, w sensie idealny, ale święty znaczy oddzielony dla Pana. Wyrazem tego, wyrazem tego, że chodzimy w tym, że wierzymy, że jesteśmy oddzieleni dla Pana, jest to, że regularnie, nie jest powiedziane jak często, ale regularnie oddzielamy pewien czas, oddzielamy się, zamykamy za sobą drzwi, oddzielamy się od komunikatów, bodźców świata zewnętrznego, szczególnie tych pochodzących po prostu e, ze sfery próżności, ze sfery ciała. Oddzielamy się, żeby być sam na sam z Bogiem, mówić do Niego, ale też słuchać, co On mówi do nas. Kochani, bo to jest bardzo ważne. E, kilka mitów krążących na temat modlitwy. Pierwszy tu już wymieniony, który Pan Jezus obala. Więcej słów to skuteczniejsza modlitwa. Drugi też mit bym powiedział, więcej czasu to skuteczniejsza modlitwa. Bezmyślne klepanie i recytowanie jakichś słów, ile by tych słów nie było, ile by czasu to nie zajęło, jeżeli w tym nie ma serca, naszego zaangażowania serca, to ta modlitwa niewiele znaczy, jeżeli cokolwiek znaczy. I jeżeli w ogóle można to nazwać modlitwą. Klepanie, tak zwane klepanie pacierzy, nie wiem, czy można nazwać modlitwą. To już Bóg widzi, ile w tym jest naszego serca, czy w tym jest chociaż odrobina naszego serca. Jeżeli w tym jest serce, to nawet jeżeli recytujemy pewne modlitwy spisane, czy to w Słowie Bożym, czy spisane przez innych ludzi, zupełnie to zmienia postać rzeczy. To jest modlitwa, to jest rozmowa z Bogiem.
Inny mit, mit numer dwa, modlitwa jest dobra na wszystko. Nie. Nie. To, że będziemy się modlić, to nie znaczy, że modlitwą załatwimy wszystkie nasze rzeczy. Ale modli- wiele może modlitwa sprawiedliwego, mówi list Jakuba. Modlitwa jest bardzo potrzebna w naszym życiu, jest bardzo ważną i dobrą praktyką, ale nie możemy z modlitwy uczynić jakby taki eh, sposób na wszystko. Poza tym w modlitwie zasadniczym kluczem nie jest to, że się modlimy, ale zasadniczym kluczem jest to, że wierzymy Bogu, że mamy społeczność z Bogiem, że poddajemy się Bogu, że przepływa przez nas życie Boże. O to chodzi w modlitwie. I kiedy chodzimy w wierze, kiedy pielęgnujemy społeczność z Bogiem, kiedy jesteśmy nastawieni na słuchanie, ta modlitwa ma wie- wielkie znaczenie w naszym życiu. Trzeci mit. Niektórzy mówią, nieraz to słyszałem, że no ponieważ Pan Jezus tutaj w tym, co czytaliśmy, krytykuje taką modlitwę na pokaz, wystawanie na rogu ulic, żeby wszyscy słyszeli, więc nie należy się modlić w grupie, nie należy się modlić głośno. Prawdziwa modlitwa to tylko taka, która po prostu w ukryciu, w oddzieleniu, kiedy jestem sam na sam, widzi i słyszy mnie tylko Bóg. No nie. Pan Jezus nie mówi, że grupowa modlitwa, głośna modlitwa w grupie jest zła. Mówi tylko o tym, że jeżeli modlitwa wynika z obłudy, z chęci pokazania się, to wtedy ona jest na próżno. Ale nie każda modlitwa zanoszona w grupie, w zgromadzeniu, w społeczności, nie każda modlitwa przecież jest tylko na pokaz, tylko żeby zabłysnąć, tylko żeby się pokazać. Raczej myślę, <laughs> że, że najczęściej spotykamy, słyszymy modlitwy płynące po prostu z serca, które mają na cel oddać Bogu chwałę, a nie zabłysnąć. Ostatni mit to ten, od którego zacząłem to rozważanie. Nie mam czasu na modlitwę. To trochę jakby ktoś powiedział, nie mam czasu na oddychanie, nie mam czasu na jedzenie, nie mam czasu na życie. Nie będę się <laughs> rozwodził na ten temat. To jest mit. Nie mam czasu na modlitwę. To jest mit i w ogóle bez, bezmyślna wymówka. Czym modlitwa jest? Kochani, gdyby tak najkrócej zdefiniować, czym modlitwa jest, to podzieliłbym modlitwę na dwa rodzaje. Modlitwa nasza indywidualna, właśnie ta w komorze, ta w skrytce, ta kiedy jesteśmy sam na sam z Bogiem, i modlitwa zbiorowa, kiedy jesteśmy w grupie, w zgromadzeniu, kiedy modlimy się nie my sami, ale z innymi ludźmi, ilekolwiek tych ludzi jest.
Modlitwa nasza indywidualna to rozmowa z Bogiem. To nieustanny dialog z Bogiem. Słowo Boże mówi, nieustannie się módlcie. Przeczytam to tak, rozumiem to tak, zinterpretuję to tak. Nieustannie prowadźcie dialog z Bogiem. Dialog, rozmowa, to nie tylko to, że ja mówię, dialog to nie monolog. Ja mówię w kierunku mojego Boga, mojego Ojca, ale też nasłuchuję, oczekuję i spodziewam się i doświadczam, że mój Bóg przez Ducha Świętego mówi do mnie, tak? Więc ten dialog może trwać więcej czasu. Rozmowa na jakiś większy temat, nasza rozmowa z Bogiem, a więc nasza modlitwa o daną sprawę, o daną sferę życia może trwać kilka godzin, ale może trwać kilka dni, tygodni albo miesięcy. I w ciągu tego czasu my cały czas prowadzimy z Bogiem dialog, my modlimy się w danej sprawie. I to jest nasza osobista rozmowa, nasz osobisty dialog prowadzony z Bogiem. Poza tym modlitwa, pewnie wiecie, nie sposób w takim krótkim odcinku powiedzieć nawet większość o modlitwie, ale chcę zaznaczyć, że wierzę też, że modlitwa, to, że się modlimy, że spędzamy czas sam na sam z Bogiem, czy że modlimy się w grupie, to jest nasz wyraz uniżenia się i poddania Bogu. Bóg mówi o modlitwie, Jezus daje nam przykład, że prowadził życie modlitwy, On jest naszym mistrzem, nie ma ucznia nad mistrza, więc chcąc naśladować Jezusa, mówiąc, że chce, naśladuje, że chce naśladować Jezusa, że naśladuje Jezusa, znajduję czas na modlitwę indywidualną, moją osobistą, i znajduję czas na modlitwę w grupie, bo gdy czytamy Dzieje Apostolskie, widzimy, że Kościół spotykał się w grupach większych, mniejszych i spędzał czas na modlitwie. I to była normalna praktyka prowadzona przez Ducha Świętego. A czym jest modlitwa zbiorowa? Modlitwa zbiorowa, kiedy zgromadzamy się, czy to w domu w kilka osób, czy wiecie, na spacerze, w lesie, w parku, czy w budynku, tak zwanym budynku kościelnym, budynku, którym po prostu należy do kościoła. To jest nasze wspólne usługiwanie Panu. My jesteśmy kapłanami, my mamy powołanie, my jesteśmy wstawiennikami, my jesteśmy Bożymi świadkami, ale jako kapłani zgromadzamy się w jednym miejscu po to, żeby się modlić. I w ten sposób usługujemy Panu. Niezależnie od tego, ile doświadczymy w czasie tej modlitwy, ile przeżyjemy, To jest taki bonus przy okazji. I, i wiemy dobrze, że kiedy zgromadzamy się razem na modlitwie, to niejednokrotnie doświadczamy e, Bożego błogosławieństwa, bo my dajemy coś Bogu, dajemy siebie, swoje serce, swój czas. I Słowo Boże mówi, kto daje, temu będzie dane, tak? Więc my też doświadczamy obdarowania Bożego. Ale myślę, że ważną rzeczą jest to, że kiedy modlimy się, to, to jest nasza służba, to jest nasze usługiwanie Panu. Ale to jest też nasze wspólne odbieranie od Boga. Tak jak czytamy Dzieje Apostolskie, trzynasty rozdział, zachęcam, przeczytaj sobie teraz, zrób pauzę albo później w wolnej chwili. Przeczytaj sobie początek trzynastego rozdziału Dziejów Apostolskich. Tam jest opisana taka normalna praktyka, która była w Kościele, że oni byli razem, modlili się, pościli i wtedy, kiedy modlili się, pościli i usługiwali Panu właśnie w ten sposób, wtedy okazuje się, że oni też odebrali coś od Ducha Świętego. Duch Święty uruchomił służbę apostolską Barnaby i Pawła. Największy wzór modlitwy to oczywiście Pan Jezus Chrystus. Jeżeli chcemy się upewnić, że właściwie rozumiemy i praktykujemy modlitwę, to to jest dobry punkt odniesienia, najlepszy chyba, tak? Zobaczcie, Pan Jezus modlił się, spędzał na rozmowie z Ojcem czasami długie godziny, czasami całą noc. Czasami wstawał wcześnie rano i, i kilka godzin o poranku spędzał na rozmowie z Ojcem. Czy cały czas wtedy On mówił do Ojca? Nie jest napisane wprost, ale domyślamy się, że nie o to Bogu chodziło i że sam Jezus przez całą noc nie mówił jedynie do Ojca. On rozmawiał z Ojcem. Jejku, gdy próbuję sobie to wyobrazić, wiesz co? <laughs> Pewnie każdy z nas sobie wyobraża to inaczej. Ale niezależnie od tego, Jezus jest dla nas przykładem i wzorem modlitwy i głównym motywatorem, żeby się modlić. Taki przykład. Przykład, czym, do czego modlitwę możemy porównać. Myślę, że możemy porównać modlitwę do rozmowy, szczególnie tą naszą indywidualną, do rozmowy przez telefon. Telefon komórkowy, stacjonarny, nieważne. Dlaczego? Rozmawiasz z drugą osobą, której nie widzisz, a jednak jest dialog. Komunikaty płyną w obie strony. Ty mówisz do Boga, Bóg mówi do ciebie. Do Boga, którego nie widzisz, a jednak z Nim prowadzisz rozmowę. I tak jak w trakcie rozmów telefonicznych, tak i w modlitwie mogą być różnego rodzaju zakłócenia. Czasami słyszymy trzaski, zrywa nam rozmowę, wychodzimy z zasięgu, gubimy zasięg. Czasami w, ra- w trakcie rozmowy są jakieś zakłócenia. I pytanie, Jak na to zareagujemy? Czy się zrazimy i odkładamy słuchawkę? Czy próbujemy kontynuować rozmowę, albo za chwilę ponawiamy połączenie, żeby podtrzymać rozmowę? Jaka jest nasza reakcja, kiedy, kiedy po prostu są rzeczy, które zakłócają nam modlitwę, konkurują z naszą modlitwą, próbują przerwać naszą modlitwę? Jaka jest nasza reakcja? To jest bardzo ważne. Różnego rodzaju myśli, wspomnienia, nagle, nagle nam się coś przypomina, jakieś odczucia wtrącają się jakby do naszego dialogu z Bogiem. I wtedy ważne jest, kochani, żebyśmy umieli przejść ponad to. Biblia mówi, że mamy żyć według ducha. A życie według ducha to między innymi to, że przechodzimy ponad myślami, które nam się wtrącają, odczuciami, wspomnieniami, skojarzeniami, wyobrażeniami. Chcemy nawiązywać i kontynuować łączność z naszym Bogiem, z Duchem Świętym w duchu, niezależnie od tych wtrąceń. Tak jak mamy wtrącenia różne podczas rozmowy telefonicznej. Eee, inny teraz wątek. Drugi list do Tymoteusza, drugi rozdział, kilka pierwszych wierszy. Przeczytajcie to sobie w wolnej chwili. Może teraz zrób pauzę i przeczytaj sobie. Wymienia różne rodzaje modlitwy. Dziękczynienia, błagania, modlitwy wstawiennicze, prośby, ogólnie modlitwy. Do tego można jeszcze dodać, jakbyśmy przejrzeli pozostałe części Biblii, że oddawanie Bogu chwały, oddawanie czci, ogłaszanie Boga naszym Królem, oddawanie chwały za to, jaki jest. Nie nawet za to, co, co się zdarzyło pięknego, co, co odczuwamy, ale za to, jaki jest. Także jak widzimy, słowo modlitwa tak używamy skrótowo, ale to jest bardzo pojemne słowo i e, jest też mówienie o boju modlitwy. Epafras, który toczy bój modlitwy o świętych, aby byli doskonali. Ta modlitwa to też zmaganie. Modlitwa to też zmaganie. Takim pięknym przykładem tej, tego zmagania jest walka, tak zwana walka Jakuba z aniołem, walka Jakuba z Bogiem. Księga Wyjścia, Eksodus, bodajże trzydziesty, coś trzydziesty drugi, może trzydziesty pierwszy rozdział, możecie sobie to poszukać. Modlitwa to też zmaganie. Jezus, kiedy modli się w Getsemane, modli się w Ogrodzie Oliwnym, ale to nie jest jakaś spontaniczna, spontaniczna, wiecie, <laughs> spontaniczny potok wdzięczności i chwały. To jest zmaganie się z lękiem, z brzemieniem. I Jezus, kiedy wtedy się zwraca do Ojca, to mówi: Abba, tato, Ojcze.
Jeżeli możliwe, to niech mnie ten kielich ominie, ale bardziej pragnę Twojej woli niż, niż swojej. I zgadzam się na wszystko, tak parafrazując tą modlitwę. Więc wiecie, mamy róż... modlitwa to całe spektrum różnego jakby rodzaju modlitw, które towarzyszą nam w życiu, kiedy po prostu chodzimy z Bogiem. Jest jeszcze coś takiego, co czasami jako wierzący nazywamy modlitwą uwolnienia. I ja nie walczę z tym sformułowaniem, aczkolwiek wydaje mi się, że to jakby tak sensu stricte to nie jest modlitwa, bo kiedy uwalniamy kogoś, chyba że prosimy Boga o łaskę, objawienie, o rozróżnienie ducha, no to oczywiście wtedy modlimy się o coś, co chcemy wziąć w tym celu, aby ktoś był uwolniony. Ale jeżeli po prostu chcemy uwolnić kogoś z opresji demonicznej, z, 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 ze zniewolenia demonicznego, są różne jakby skale tego zniewolenia, to po prostu nie, my się wtedy nie zwracamy do Boga, tylko zwracamy się do demonów. To jest po prostu odrzucanie demona. To jest gromienie go. To jest yy, nakazanie mu zam, zamilknięcia i pójścia precz. To są po prostu rozkazy, a więc rozkazy to nie jest żadna nasza rozmowa z Bogiem, ani nawet nasza rozmowa z diabłem, bo to my nie jesteśmy od tego, żeby się wdawać w jakieś konwersacje z demonami, tylko to jest rozkaz w imieniu Jezusa Chrystusa, to jest egzekucja w imieniu Jezusa Chrystusa. Czasem to nazywamy modlitwą uwolnienia, ale to, to nie jest taka stricte modlitwa, ponieważ to jest rozkaz wydany diabłu. Słowo Boże mówi, przeciwstawcie się diabłu i ucieknie od was. To jest odrzuce, odrzucenie go, kiedy po prostu odrzucamy jakieś jego pokusy albo jakieś myśli, które nam podpowiada, czy potępienie, czy obwinienie. To jest rozkaz. I jeszcze dwa słowa na temat tej modlitwy Ojcze Nasz, kochani. Mm. Wierzę, że znamy ją na pamięć wszyscy, jak rozumiem. I wierzę, że na tą modlitwę warto spojrzeć nie jako, nie jako taką regułkę do recytacji, żeby wiernie, ściśle, słowo w słowo ją powtarzać. Możemy to robić, ale nie o to głównie chodzi. Ale chodzi o to, żebyśmy praktykowali tematy, które są poruszane w tej, w tej modlitwie, praktykowali w naszej modlitwie osobistej i żebyśmy to praktykowali w świetle nauki Nowego Przymierza, nauki apostolskiej. A nie tak bardzo słowo w słowo, bo i tak Bóg nie patrzy na, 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 na tak bardzo na słowa, których używamy, ale patrzy na serce, z jakim się modlimy, patrzy na wiarę w naszym sercu, na miłość, na pokorę.
Więc myślę, że nie musimy traktować literalnie tej modlitwy, ale raczej, tak bym powiedział, kierunkowo, że ta modlitwa wytycza nam pewne kierunki, obszary, o które powinniśmy się modlić. I tak, po pierwsze, ponieważ otrzymaliśmy Ducha Bożego i ten Duch pobudza nas i prowadzi, żebyśmy zwracali się do Boga Abba, czyli Tato, albo Ojcze, to ta modlitwa zaczyna się od słów Ojcze Nasz, żebyśmy zawsze, kiedy zwracamy się do Boga, mieli tą świadomość, pielęgnowali tą świadomość, że przychodzimy jako Jego umiłowane, Jego rodzone dzieci. Zwracamy się nie do naszego sędziego, zwracamy się do naszego kochającego Ojca, kochającego Taty, jako ci, którzy są bliscy Jemu i mają bliski dostęp do Niego w Duchu Świętym. Dlatego Ojcze Nasz zaczyna się tak. Który jesteś w niebie. Ta modlitwa zwraca się do Boga, który jest na niebie, jest królem, niebo jest Jego tronem. Tak, niebo jest Jego domem, ale zobaczcie, Bóg dla nas nie jest tylko gdzieś tam wysoko w niebie, ale Bóg postanowił zamieszkać w nas. Jego Duch, Święty Duch, a więc sam Bóg, mieszka już w naszym duchu. Już jesteśmy świątynią Bożą. Więc to jest ważne, żebyśmy przychodzili do Boga wiedząc, że mówimy do kogoś, kto jest blisko, kto owszem wypełnia wszechświat, ale mieszka też w nas. To jest wielka tajemnica Boża. Przyjdź królestwo Twoje. Tak? Królestwo ma być tematem naszej modlitwy, ma zajmować jakby naszą uwagę i nasze serca w modlitwie. Ale zobaczcie, jeśli chodzi o nas, którzy już narodziliśmy się na nowo, uwierzyliśmy w Pana Jezusa Chrystusa, Królestwo Boże już przyszło do nas. Już przyszło do nas, więc to wiedzmy, że Królestwo Boże jest już w nas, a módlmy się, żeby ono się jakby rozprzestrzeniało w nas, żeby się poszerzało w nas i żeby się poszerzało przez nas na innych ludzi. Królestwo Boże, czyli demonstracja Bożej władzy, Bożej mocy, Bożych atrybutów. Bądź wola Twoja w tej modlitwie słyszymy. To znaczy, że Bogu chodzi o to, żebyśmy, gdy się modlimy, pragnęli Jego woli bardziej niż swojej. To znaczy wierzyli, że Jego wola jest lepsza niż nasza. Bo sama formułka bądź wola Twoja nie załatwia sprawy, jeżeli w sercu nie ma pragnienia Bożej woli. Więc ten fragment tej modlitwy Ojcze Nasz wskazuje nam, żebyśmy pilnowali naszego serca, żeby nasze serce bardziej ceniło Bożą wolę niż wszystko inne i niż naszą wolę. Yy, Daj nam chleba naszego powszedniego, tak? Możemy modlić się do Boga o zaspokojenie wszelkich naszych potrzeb, ale jednocześnie wiedząc, że Bóg w Chrystusie już wszystko nam udostępnił. Czyli chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, Boże, ale pamiętając, że Bóg w Chrystusie wszystko nam już udostępnił i chce być naszym zaopatrzeniem. Odpuść nam nasze winy, mówi ta modlitwa, a ja, nauka apostolska mówi nam, odpuszczono już wam wasze grzechy ze względu na Jego imię. Usprawiedliwieni jesteście z wiary i macie pokój z Bogiem. Bóg wam przebaczył w Jezusie Chrystusie. Więc yy, nawet gdy przychodzimy z wyznaniem grzechu, bo Słowo Boże mówi, że właściwą praktyką jest wyznawanie Bogu, przyznawanie się, to jednocześnie potrzebna jest w tym wiara, że Bóg w Chrystusie już darował nam to odpuszczenie. I tam jest taki ważny warunek, jako i my odpuszczamy. Czyli musimy o tym pamiętać, że my też jesteśmy zobowiązani odpuszczać innym, tak jak Bóg odpuścił nam w Chrystusie. I zbaw nas od złego. Zbaw nas od złego, czyli właściwą rzeczą jest modlitwa o ochronę, o Boży ratunek od wszelkiego zła, ale jednocześnie, gdy się, gdy się modlimy o to, pamiętajmy, że On już wyrwał nas spod panowania diabła. On już wyrwał nas z królestwa ciemności i przeniósł do królestwa światłości. On już wyrwał nas spod dominacji złego. Słowo Boże mówi, poddajcie się Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was, to znaczy diabeł ucieknie od was. Czyli oczywiście powierzamy się Bożej ochronie, ochronie, którą On nam zapewnia przez wysyłanie swoich aniołów, ale też my w ramach tych Bożej ochrony mamy autorytet, żeby w pewnych momentach już się nawet nie modlić, tylko po prostu przeciwstawić się diabłu. Wierząc i wiedząc, że On dał nam Ducha Świętego i my w Jego imieniu mamy prawo to robić. Albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała. I na początku ta modlitwa zaczyna się święć się imię Twoje i kończy się pokazaniem na to, że Bóg jest godzien chwały. W naszej modlitwie, kochani, nie może zabraknąć uwielbiania, chwalenia, wywyższania Boga, zwracania się ku Bogu w taki sposób, że On jest większy niż wszystko, o, o co się modlimy. Czy o te dobre rzeczy, czy te problemy, czy nawet góry problemów, o cokolwiek się modlimy, On jest większy. Amen.